Elo, elo, z tej strony ja, Marcel Marcii. Elo, elo, z tej strony ja, Marcel Marcii.
No elo, patrz co piszę.
I później przyczepę i
Nie widzę, nie czytam. W dzisiejszym odcinku sobie pogramy.
To pisz, to czytaj, czytaj.
No, na, na jednym z...
Czytaj.
Podpisać jak?
Nie.
Napisałam hej.
No, no dobra. Ale dzisiaj sobie pogramy w Brawl Starsa.
Micro, no.
Więc dobra, nie przedłużając, zaczynamy.
Ej, poczekaj.
Nie pisz, tylko dołącz.
Poczekaj. I wesołych świąt. I gdzie tu jest łapka w górę?
Pamiętajcie o łapce w górze i subskrypcji i dołączeniu do mojego klubu.
Usina sobie dam.
O, proszę. Tyle już osób.
Ej, patrz co wysłałam. Elo, elo pięć dwa zero.
Okej. Dobra.
<laughs> I zostawiajcie łapki w górę i subskrypcję.
Dobra! Już to powiedziałem. Ale dobra, gramy.
Wiem, i załączaj, dołączajcie do klubu.
Też to powiedziałem.
Co wy robicie?
Nagrywamy.
Nagrywamy.
Ja wam zaraz ponagrywam.
Ale nie u mnie. U niego. On nagrywa, ja nie nagrywam.
Nic nie dodawajcie do żadnego internetu.
Dobra, gramy. Wygrywamy.
Au!
Dobra, pokonamy. To jest trzecia...
Zginęłam, bo mam mało...
O, nie!
Uciekaj!
Gościuwa gra w ogóle Frankiem.
Czemu?
A mógł grać gość.
Zaraz wam wyłączę.
O, zatrzymał go.
Jak się nie uspokoicie z tym internetem, to wam wyłączę zaraz.
Dobra, uciekaj, gościu. To jest... Oj, przegramy to. Wiesz czemu?
Czemu?
Gościu wziął trudny tryb, a nie normalny. On ma trzysta tysięcy, ten robot?
Jak trzysta tysięcy?
No.
Życia?
Tak.
Bo ja mu zabrałam większość.
Ale on ma trzysta tysięcy na razie. To jest jego siedemdziesiąt pięć procent, prawie trzysta.
Nawet żeś górę trafił.
Elo.
Na szczęście mój Star Power mnie leczy.
O, jest, no. Dalej.
Ale dobra, uwaga.
A ja zrobiłam mi robaczka małego.
Ej,
Okej. O nie!
Idę do was.
O, ktoś jest...
Ej, ten robot mi ucieka! O, tak.
Ten wielki?
A ty zginąłeś?
Nie, ja żyję. Na razie wszyscy żyją, tam się pojawił w górze.
Aha.
Pamiętajcie, że tutaj odcinki będą się pojawiać już. Obiecuję wam, że już codziennie będzie Brawl Stars, tak?
No, już umarłeś.
Mówię wiadomo to dosłownie. Dzisiaj może live się pojawi, ale tego nie wiem, albo trzeci odcinek. Ale pierwszy dead. Teraz to jest...
To jest twój pierwszy raz.
Czy może już tylko ty i gościu?
No, a ty zginąłeś, a jest we trójkę, no nie?
No tak, ale musimy ich pozabijać. Tego najlepiej. Tego wielkiego
A ty masz...
Nie ustawię dzisiaj coś na ładnie.
No ja odstaję.
nie wysyłać.
Uciekaj!
Uwaga! Ultra atak! O, uciekł.
Macie.
Uciekł, masz, gościu. Idę po jakiegoś to.
A nie mogę.
Ja, ja się na szczęście leczę moim... Pyk. Masz ulta, bombę jądrową?
Jeszcze nie. Tak to będą takie paski z ultami.
Tak, tak, wiem. Ała, no, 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 dobra, zginąłem. Musisz uciekać. Jak tamten gościu zginie, to już po nas. Na razie żyje.
No a ja nie mogę. O. A na kogo jesteś?
Na tobie.
Widzisz, jakie ja mam problemy?
No, tak, ale już się pojawi.
Mam ulta. Tu masz paski ulta.
Wiem, widzę, masz ulta. Dawaj, dawaj, ale idealnie! Ej, jeszcze mu popsułaś atak!
No.
Tym ultem, no i dobrze.
Bo zrobiłam, żeby on nie mogli tego tam. Leży, zacznę.
O, on ma już mniej niż pięć, co to sto pięćdziesiąt jest jego połówką. O nie, teraz fioletowe idą robociki małe. Widzisz?
Ojej.
O,
Ja mam czterdzieści życia! czterysta!
no, zero.
Ma hita bierze. On nas ma dwa hity bierze.
Tak już będziesz robić? To jedziemy. Ty do szpitala, czy coś do sklepu.
Okej.
trzydzieści cztery procent.
Już się pojawiłaś.
Ale nagi.
O nie, on strzela! Bomba jądrowa! E, bardziej. Gin.
Mam ulta!
Idealnie znowu.
Znowu, znowu, no.
Tylko mogłaś trochę wcześniej ją rzucić, albo... Okej, o, już użył szarży. Pamiętaj, że jak się nie świecą mu tak jak stoi, to znaczy on użyje szarży. O, teraz akurat używa tego ataku, ale go został zatrzymany przez gościa. On ma już osiemnaście procent.
A!
Musimy go dojechać. No nie!
Już masz siedemnaście, więc...
Teraz jeśli gościu zginie, no to małym...
Nie! Wyszedł z tego. Ani nie wyszedł.
Ała? Nie, nie!
Za pięć sekund jestem.
Tu jest mały bobek!
Już za dwie. Jedną.
No pojaw się, please, dobra!
Hello?
No co?
Zabij go!
Nie! Nie, uciekaj, uciekaj. Gościu się pojawi, to, to jesteśmy bezpieczni. Uwaga!
Ile?
Nie, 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 nie! Nie! Przegraliśmy.
A ile miałeś sekund? Już pełno?
Trzyna, dwanaście. Nie, nie, nie dwa.
To on za dziesięć, za dwie sekundy by był.
Nie. Aj, dobra.
A ja nic nie dostałam.
Bo to nie twoje bilety idą na to.
Ej, coś napisałeś?
Nie.
A coś napisał.
Dobra. Dobra, coś tam napisał, ale... Dobra, gotow.
Ja mam siedemnaście kasy! Oj, oj.
A ja mam wszystko. Uwaga. To ja teraz... To teraz ty se pograj Dynam... A ty grasz w sumie Dynamite'em. To teraz tak gramy, no. Szybko.
A...
Szybko.
No ja Dynamike.
Ty grasz Dynamite'em, bo Dynamike jest dobry na to.
Kurwa, albo ja ślepy jestem, albo mam to teraz banana.
Cicho.
Ja dobrze gram Dynamike'em.
O, znowu, ej, El Primo jest dobry tutaj.
No, El Primo jest dobry, bo te roboty go szybko bija.
Ostatnio grać.
Ja szybko robię ulta i wiecie, co mieć. Już mniej życia.
Jak ja go biję też dobrze. Spodziewałem się, że Tick jest aż taki dobry. W sumie on jest dobry, bo on przerzuca. Ale znowu go! Znowu.
Pomóż!
Ja?
Tak. Zobacz, ile ja mam życia, a jakoś trwam. I biję.
Ej, ile my tak dokładnie gramy osób? Nieprawda.
I dwa.
Nieprawda.
No a ile?
Yy, tak jakby to nazwać cztery.
Jak? A, pomóż, tylko oni nie robot. Ja.
On cię nie dojedzie! Rzucaj obok siebie, obok siebie od razu.
Nie mogę!
Nie rzuć. O, coś takiego.
No, robię.
Tylko nie za niego, tylko bliżej siebie, najbliżej jak możesz.
No nie mogę, on odchodzi.
Teraz. Pa. Tyk.
O, dzięki. Pomogłeś, bo ja, ja to całe chodziłam.
No okej. Ale ja wiem, co trzeba zrobić.
Tym robotem sto procent. No to rzucę.
Gdzie jest robot? A tu. A tu jest taki mały byrdek.
Jak on, widzisz? Dobra jestem.
Chcesz grać w trzech czy w czterech?
Te.
Dobra, to ci pomogę. Poczekaj, muszę tylko raz walnąć robocika.
A ja muszę... Ja mam, ja mam wielką bombę, E. Mam ulta.
Nie, a na pewno to w ilu mamy grać? W trzech? Co to jest, piłka? No, chciałem to zjeść. Hm. Dobra, dobra.
Tu wszystko zjedz. Piłkę też.
Tak. Ale to jest taka mała, jak wygląda jak czy coś do jedzenia. No nie!
O nie, gościu El Primo!
Trzy, dwa.
Uciekaj!
Jest dobra.
Już koniec.
No to jak ci...
Ja mam trzynaście sekund i jestem matowy. dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
No.
Okej, pomagam.
Patrz, gramy w czterech, zobacz.
Jak Dzięki!
Zabójcza główka!
Ej, niemal.
Już wybuchła. Bo ona wybucha. Chyba go zniszczy.
On ma mało życia! Jak on ma dużo życia!
Ale to jest dopiero siedemdziesiąt ileś procent. O nie, o nie. Jeden członek drużyny został pokonany.
Czy, czy ja?
Tak.
Tylko?
Tak, ale zaraz pewnie, o nie.
Głowę weź!
Nie mogę. O nie! Już idą fioletowi! Idą fioletowi, idą fioletowi, idą fioletowi.
Ja za jeden...
To dobrze, bo już by było po nas. Te, to teraz ucieka.
To nie, to nie zabiję. Gościu, jestem chytra i ulta ci kładę.
I ucieka. Dobra, ja już się pojawiam za chwilkę.
Chytra jesteś?
trzy, dwa, jeden.
I zabiję robota, widzisz? Ja tu kurde...
O, ale go dojechałem.
No nie ma.
Uuu.
To nie ja.
O nie, nu, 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 nu. Oh no! To ty sobie siedź w kącie. Siedź w kącie do kąta.
To kontent.
Tutaj cię nigdy nie znajdą.
O nie, <laughs> mały robocik został.
Jak słyszę łeb pojebany, czy nie?
O nie!
O nie, mam problem z nim.
To chodź wokół tego, wokół jednego bloka. Hok, wokół.
Ej, mam pomysł, patrz, patrz.
Eee!
Pomogę sobie.
Pa, tak, tu. Tuk.
No ej,
Proszę.
o, dzięki.
Zaraz. Leć, mój przyjacielu, zniszcz go!
Ja go zniszczę.
No i chuj, no i chuj z panią.
Dostał. Cicho.
Nie wiem.
Dobra.
Ja go...
Okej, dostał, dostał.
No mogę ich zapisać.
Ja zginęłam.
Okej. O, i znowu.
Ej.
Nie, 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 nie.
Jestem na tobie. Nie zgin, bo ja chcę być na tobie. Tak. siedem sekund tu będę.
I zginąłem.
Ile za sekund będziesz?
No ale tu już jest poprawny figuran.
szesnaście.
A za, zgadnij, kiedy ja.
Ty już.
<laughs> Edo!
Co na kurwi takiego
Okej.
No to
Widzę jakąś tam dużą armię.
Ej, patrz, ile, ile za mną chodzi.
No nie, trzy.
Widziałeś, ile za mną chodziło robotów?
Tak.
Jak to jest?
Miałam prawo zginąć. Jestem na tobie.
No to Marcelo cicho pani
Nie.
Jezusa?
Główka! Morduj!
Rufusa. Rufusa.
Czerwoni! Już idą czerwoni!
Gdzie? Okej?
Dobra. Co to jest? Czerwoni. Bomba. Double kill! Udało ci się zrobić to. To jest najtrudniejsze. Ile ten on, on już ma dwanaście minut, a to gramy jedną gierkę dopiero.
No, mega.
Ale to jest ciężkie.
O Boże. Ej, Życia mu zostało połowa.
To nie jest życie, to jest po, to są procenty, ile życia ma. On ma tak naprawdę. O, Mark.
Jezu, tak?
Oh no, oh no, oh no, oh no, oh no, oh no, oh no. Pojaw się, pojaw się, pojaw się, dobrze.
Okej, ej, mnie coś bije.
No na razie masz osłonę. Teraz, teraz tam, tam, tam.
Okej. I bomba, ej.
O nie! Zapomniałem, że on może... Nie, dobra, jesteś, jesteśmy bezpieczni, okej.
Aha, i to nie dawaj.
Jesteśmy bezpieczni. Ale ich przeskoczył pięknie.
No, ale został rozjechany.
<laughs>
Nie, ale to był naj, najcięższy mecz, jaki robiliśmy.
No.
To teraz idziemy... Nie, tutaj słuchaj.
No.
To teraz idziemy... O, w sumie otworzę sobie skrzyneczkę. Wiecie, teraz idziemy? Idziemy na inny tryb. To tutaj... Czekaj, tutaj Dynamike się przyda, to ja wezmę kogoś innego. Barleyem!
Ej, ale jesteś macho.
No to później, za...
Zmień to!
Zaraz.
Nie, ja nie idę. Zmień to. Zmień to! Zmień to!
Nie, nie zmienię.
<laughs>
Będę tak czekał.
Nie.
Ja cię usunę z nagrania.
Nie. Dobra, to pa! Pa, ja idę. No nie, nie! O ty, ja nie będę.
Masz to, tutaj kurwa ogarnij, bo ja chuj wie o co w tym twoim Bluetoothie chodzi.
Szybko, bo się zaczęło.
Nie, nie, ja, ja, ja chcę przegrać. Albo dobra, bo ja chciałam punkty mocy,
O, bi mamy.
No a gdzie masz tego ojca żywnego?
wiesz?
No, to lepiej chodź.
Na tym.
Tutaj będziesz zdobywała coś.
Ale ja myślałam, że będą punkty.
No ładnie, zrobię to może.
Jego! Jego! Ej!
Idę tam pod...
No ja na tym dysku no to utworzę Bluetooth, nie?
No to przekopiuj to sobie.
Na moim
No to to zrób na moim dysku, a nie.
Nie, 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 nie.
Co?
No to zrób na zewnątrz.
Ej, daj go, daj go!
Tam już ten Bluetooth jest do.
Ulta ma!
O nie, a ja zabiłem ich. Ja ich biłem. I zobacz, ile ich zabiłem.
Kurwa, ile do tych myszek masz, nie?
Gościu, zastrzelmy go. On już wkurza po prostu. Ja go... Ja nie owijam bawełnę. On, on...
Zobacz, ile mam życia.
Wkurzyłem się.
Nie też.
Bomba jądrowa! Atakować ich! Mają mniej!
Haha. Dobrze. Ej, to jest jak z tymi robotami!
No tak.
Teraz.
Tylko że my wygrywamy. Pa! Pa co ja im robię?
Co ty robisz?
To traka masz?
A co my robimy to?
A jeszcze, że ja się leczę.
No nie!
Kurwa, kurwa, no.
Nie wiem, tak nic nie wygra, to
Dosyć Rico. Widzisz, jak Rico daleko.
on będzie chodzić pisek nie co robi.
O, jak go zamordowałem.
<laughs> I już wygrałem. Porobiłem ich wszystkich.
Ale pięknie.
Ej, ja się Tylko...
Jesteś, jesteś gwiazdą gry.
Tak, bo siedziałem przy sejfie całą rozgrywkę X D. Oj, dostałem gwiazdkę. Co chcesz? Tak, plus dziesięć, o. O, robimy skrzynkę, uwaga.
Jeszcze raz. Co ma... Co ty... A, to ja napisałam.
Ty, gramy jeszcze raz w to?
No, a ja myślałam...
Po chwili. Dalej, oj.
Albo nie, poczekaj, ja mogę być Barleyem?
Nie, bo ja jestem lepszy w Barleyem.
No dobra, bo ty masz ten sama lepiej więcej ataku zadajesz.
To jest star power. Pa! Ja jestem tak wyćwiczony bycie tym Barleyem, to dopiero jak mam skina złotego, bo jestem złoty Barley naj, najbogatszy. A wiesz czemu najbogatszy? Bo zarabiam pieniądze na tym, że niszczę. Pomagam niszczyć, zobacz.
Ej, pomóż!
Już.
Bo... I tu biją!
A my, a ja już ich od... O, a na, a patrz!
Bomba E!
A patrz, ile im sejfu zostało już. No patrz.
O, elo. E, co tam?
Ja sobie siedzę i już wygrywam.
Ej, umrzyj!
Słuchaj, powiem ci tyle, już w sumie nawet wygraliśmy.
O nie.
Patrz, ile oni mają sejfu.
Dobra, wygraj.
Jeszcze tam Bobby je. Dawaj, idź tam, idź tam, dawaj, idziemy wszyscy trzech.
Ej, jak on se idzie?
On ma bombę jądrową!
Liczę się.
To idzie, patrz, już, już po sejfie, już po sejfie.
A ty jesteś bo?
Nie, ja jestem Barleyem. No już po sejfie.
Ja zniszczyłam.
Drugi meczek pod rząd.
Ej, wiesz, że ja to zniszczyłam?
No. Dawaj jeszcze raz. Ale...
A, nikt z nas nie jest gwiazdą gry.
No ale nie dostałem żetonków, a ty dostałeś? O, ty dostałeś.
czternaście dostałam.
Ale to było piękne.
To było piękne, Jezu. My mieliśmy pięćdziesiąt ileś, a wy jak my mieliśmy pięćdziesiąt ileś, to oni już mieli dwadzieścia ileś.
No bo my idziemy.
Już się stara.
Bo ja tak po prostu, pa, ja, ja po prostu im rzucam i se chodzę.
Ej, ja patrz, ja se kampię, no nie? Ja se kampię mani. O, moja koleżanka.
Nie, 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 no nie, nie. Kto?
Moja koleżanka z tymi serduszkami. Kolory. Nie wiem. A no, koleżanka. Ja mam, ja mam kolegę z serduszkami i kolegę, koleżanka.
O nie, nasz safe umiera, teraz to już chyba umarliśmy.
No tak, umarliśmy. Ej, ja i mam pomysł. Zajmijcie ich. Zajmijcie ich. Ja idę tam niszczyć. Bombą, bombą S, bo, bo oni się spełnią.
O no, dziewięć. Nie! Mam plan. Ja zamieniam się, ty się zamieniasz w Penny, ja w Jessie.
Dobra, Penny.
Nie, na odwrót, na odwrót, ja w Penny.
Nie, ej, ja nie lubię Penny. Penny jest głupia.
To ja chcę być Penny.
O nie!
A tak!
Ta dziewczyna głupia, to ona wzięła dodatkowego ulta i się rzuciła. Nie, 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 nie. Bij go.
Nie, on już...
Bij, a ja idę ultem sobie.
Ale nie, nam ten save już zniszczyli.
No, oni mi nie pozwalają nawet dojść prawie do bazy. Masz. Po co powiedziałam?
Nie, ona użyje gumy, ona użyje gumy.
O.
Aj.
Minus jeden mam.
To słuchaj, ty bierz minu... wiesz kogo wiesz, ty bierz sobie Jessie, ja biorę sobie Penny. Już nie działa, już się rozładował.
Nie rozładował.
No nie, faktycznie. To ty bierz sobie Jessie, ja biorę Penny. Ugadaliśmy się. No to gdzie jest moja Pen? Penny. O. Bo teraz postawimy wieżyczki i wszystkie będą ich, ich, ich sejfy.
O yeah, ui.
Czyli tak, ja idę za tutaj, a ty idziesz w krzaki. Bo tam w krzakach możesz postawić i tam będzie najlepiej, bo to będzie strzelało.
Ja tam idę. Ja idę tam i oni myślą, że ja jestem masterka. Patrzcie, się będę skradać.
Eee! Czekaj, ja idę dojechać.
O, to jest.
Safe! Safe, już safe ober... Co safe? Ja raz strzeliłem i siedem zabrałem. Nie, nie, nie. Ból, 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 ból. Wieżyczka, atakuj! Musiałem...
Nie mam wieżyczki.
Ale ja miałem wieżyczkę! Okej. Niech ta wieżyczka tu...
On, on ma... Nie!
Mówiłem, że się rozładował.
Mam wieżyczkę.
Też mam. Nie, jeszcze nie. Postawił minę i to, i to słusznie postawił minę! Nie zdążyłem.
Postawiłam minę.
Tu, tu, tu.
Kolejną.
Wieżyczkę?
Ej, ja ciągle też postawiam minę.
Są wieżyczki.
Zobacz, i im psuję.
Są wieżyczki.
Wieżyczka mi, ona psuje ta wieżyczka. O nie, zepsuł moją wieżyczkę.
W miny wpadają, ale
Ej, ja wolę, ej, ja,
moja wieżyczka ich dorobi. Porobione. Pa. No to nie została zniszczona, ale i tak już wygraliśmy. Czy im się to podoba, czy nie? Oni mają cztery na... Nie! O nie, idą dojazd. Robią dojazd, robią dojazd. Nie, wieżyczka.
ja, ja wolę ubezpieczać, więc ja wolę ubezpieczać.
Siema, siema, siema. O nie.
Siemanko, zabiję cię, Barley.
Subskryp...
Ała!
Subskrypcja i like pod tym musi być. O nie! Postawiłem wieżyczkę i mnie zamrozili. To jest twoja wieżyczka. Myślałem, że Leon w krzakach. Myślałem, że Leon z nami nie gra.
Okej. Ej, oni są głupi. Wiesz czemu oni są głupcy? Bo oni chronią swój safe, tak? No i to, a i tak, jak, jakby minęły sekundy, to i tak byśmy my wygrali. No i jestem gwiazdą gry.
No, ty jesteś gwiazdą gry.
Ale nie, ale nie dostałem nic. Oh yeah.
Ja dostałam osiem pucharków.
Pamiętajcie, jeśli chcecie więcej takich akcji, to dołączcie do klubu i ze mną grajcie. To będzie wtedy pięknie.
Ja akurat włączyłam klu- do klubu i gram.
Jest najlepiej.
Elo, a tu widać?
Mm, nie, nie widać, bo ja nie pokazuję na siebie kamery. Dobra. Gotowy.
Oni tam.
Okej. To będzie najłatwiejsze.
Ej, zrobię minę, pa.
Ty trollu największy.
<laughs> Nie no, zaproszę cię.
Ty trollu największy.
Będę miał przyjaciół.
Weź napad.
Nie, nie.
No!
<laughs> Nie no, zaproszę cię, poczekaj.
Trollu największy.
Zaprosiłam.
Jeszcze raz zmienisz.
Zaproś mnie. Zaproś mnie! O, o!
Gramy.
Sam się zaprosił. Sam się zaprosił do domu.
Dawaj, robimy bazę i rob... patrz, zbieramy.
Ej, ja mam pomysł.
Nie, nie działa już, wyłącz.
Ło... Ej, się włącz. Włączyłeś całą mapę.
No. Nie, ty włączałaś.
Ja nie włączyłam.
Tak, ty.
To ty włączyłeś.
Nie.
Ty włączałeś.
Ty.
Nie ty.
Chociaż ja grałem w napad. Dobra, poczekaj, mam plan. Wiesz, wiesz co zrobimy?
Co?
Zbieramy na wieżyczki, stawiamy gdzieś i się kampimy.
O, to jest piękne. Camp El Campieno.
Cio?
Chodźcie! My się was nie boimy. Ja już trochę mam wieżyczek. O nie, ja zginęłam. Do krzaków biegnij.
To jest moja baza.
<laughs> Ja idę do swojej bazy i będzie teraz.
Nie, tu będzie nasza taka baza i będziemy tutaj kampić.
Nie, ja będę miała inną bazę. Po drugiej stronie.
Nie tu. Ale nie, bo jak tu...
Ej, patrz, będzie po drugiej stronie i będzie ich więcej biło.
E, nie, bo jak tutaj to będziemy mieli jeden, tak, takie w sumie dobre miejsce, idealne. Lepiej chodź tutaj się chowaj.
I... Ej, ja nie mogę się.
Uważaj, bo tu są miny.
Gdzie są miny?
Tam! Au. Uważaj, chowaj się.
Idę do bazy.
O nie, tu jest ten.
Ból. A ja się nie boję bólu. Bóle są słabe.
Nie, no i nie strzelaj.
Zginęłam, ale szybko chodzi świat.
Tu, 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 tu. Postawię wieżyczkę i chowam się. Aj, przegrałem, ziomek, mówię ci to.
Ziomek mówi to, że przegrałem elo pro.
Minus cztery mam. I W P jeszcze mam.
Co? Aha, bo ty masz na niej piętnastą rangę!
No, piętnastą.
To skoro ty sobie pograj, pograj.
Dziewiętnastą rangę.
O ty. Jak ty to...
A, jestem królową, mam niższą rangę.
E, no to skoro ty se gra, to se graj nią, jak...
A ty masz trzynastą rangę.
A ja mam największą taką.
Jaką ty masz rangę? Os...
osiemnasta.
Osiemnasta, ja mam dziewiętnasta.
Dobra, dawaj, gramy.
Ja mam dziewiętnastą rangę, bo ja nią bardzo dużo gram.
A ja nie, a ja w ogóle.
<laughs> Ja nie też w ogóle.
Nie no, grałem nią do dziesiątej, a wiesz czemu? Bo chciałem na każdej postaci mieć dziewiątą, e, dziesiątą. Pamiętajcie, sub, like jest więcej odcinków. To będzie najdłuższy odcinek na... Ej, to będzie najdłuższy odcinek na moim kanale.
Czemu?
On już trwa trzydzieści minut co najmniej. dwadzieścia pięć.
I pół godziny.
No. On będzie się wrzucał wieki.
A ja w ogóle w nikogo nie trafiam. Ej, bierzemy. Bierzemy tych czerwonych?
To jest ostatni meczyk.
Ej, pokonały no oni.
O, ból, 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 ból.
Bierzemy Bula! On ma ulta.
Eee, ale nubek.
Noob uciekł.
Patrz, ona tu podejdzie, a ja jej takiego bęga zrobię. Takie bam, bam. I umrze. Czekaj tu.
Ej, zaraz.
Siedzę w trzech.
Ej, poczekaj, on nie będzie się...
Trzy. Nie, to nie jest. Brrr. Nie, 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 nie. Uważaj.
Zrobił błędę?
Nie. Dobra, to był ostatni mecz, w którym tak długo nie gadałem, tylko gadałem tam. Ale no to już jest koniec, będzie jakaś skrzyneczka czy coś?
Minus cztery.
Nie. Więc na, więc narka.